Chcieliście K jeden Max, no to macie, udało mi się załatwić. Ta hulajnoga ma dwa silniki o łącznej mocy dwa tysiące watów, także naprawdę fajnie się odpycha. Dobra, zaczekamy sobie, aż wszyscy wysiądą. I jedziemy sobie chyba do centrum dzisiaj, tak szczerze. Pojeździmy sobie tam gdzieś po jakichś uliczkach. Dobra, i gaz na maksa. Dobra, piesek to zwolnimy. Dobra. Na spokojnie. I tempomat zaczepiony na pięćdziesiąt, naprawdę komfortowo jest. I na estakadę sobie wjedziemy. Dobra, nikogo nie ma, więc możemy jechać. Dobra, zobaczymy, jak sobie poradzi na tym zakręcie. Próbujemy tutaj. Dobra, całkiem fajnie. Proszę. Dobra, teraz sobie pojedziemy trochę bardziej eko. Hulajnoga tam ma też kierunkowskazy, które są dobrze widoczne w dzień, jak i w nocy. Podjedziemy sobie chyba nad Wisłę jednak, nie do jakiegoś ścisłego centrum. Dajcie znać, na jakiej hulajnodze mam jeszcze pojeździć, bo jestem ciekawy, co chcecie, żeby się tutaj pojawiło. Chcieliście K jeden Max, no to macie, udało mi się załatwić. O, i tutaj nie mamy pierwszeństwa, więc musimy ustąpić. Ale pan mnie przepuszcza, także miło. O, piękna R S trójeczka.